15 grudnia, moi mili twardziele i ludzie z Tytanu 2024 roku. Tutaj schronisko pod Wieżycą. I tutaj, moi mili, w tym miejscu jest start zimowego półmaratonu i maratonu ślężańskiego już 11 stycznia. Dzisiaj treningowo zaczynam tu, w ten ciemny bór, czarnym szlakiem, który później nie pamiętam w jaki odbija. Może nie zbłądzę, bo nieraz mi się zdarzyło. Zrobię połowę dzisiaj tego dystansu do szczytu. Nie podoba on mi się w końcówce tego pierwszego etapu. Przez te skałki tam się przebiega, zjeżdża pupą po skałkach w dół i później schodami od tyłu, od wieży widokowej się wbiega na szczyt Ślęży. No ale przebiegnę, zobaczymy, sami zobaczycie. Ten pierwszy odcinek jest dosyć wąski tu. Akurat jest, można powiedzieć, autostrada. Trochę śniegu. Więc ja już 2 lata z rzędu puszczam to około 300 osób, 300 biegaczy przodem i startuję jako ostatni, bo to po prostu zwyczajnie jest przepychanka na pierwszym kilometrze, a w zasadzie na pierwszych 2 kilometrach. Po jakichś 2,5 kilometrach od startu dobiegacie do takiego rozwidlenia. 3 uliczki są. Ta środkowa to jest czarny szlak dalej, który prowadzi, krótko mówiąc, u podstawy wokoło Ślęży. Jak tym pobiegniecie, to dobiegniecie w miarę szybko do Tąpadła. Natomiast zimowy idzie w górę, żeby na drugą stronę góry przebiec. Po kolejnych 2 kilometrach dobiegamy do rozwidlenia. Tak, żeby było jasne, ta skrajna prawa to też jest czarny szlak. Tamten środkowy też mi się wydaje, że jest na czarno oznaczony, ale na pewno tamten środkowy też idzie, tylko że bardziej płasko do Tąpadła, bo tu jak pobiegniemy, to za chwilę jest w dół do Tąpadła i tam właśnie z góry jak się zbiega zimowym, to się właśnie wskakuje z powrotem. I tu, jeżeli się nie mylę, że to jest to rozwidlenie, bo mi się zdarzyło źle skręcić, to teraz będziemy właśnie obiegać Ślężę troszeczkę łukiem i od tyłu kamiennymi schodami od strony wieży widokowej wbiegać. Wydaje mi się, że nie pobłądziliśmy tym razem, bo ja zwykle z dołu tutaj dobiegam do tego miejsca i tutaj biegnie się pod górkę Do wejścia po tych takich płytach. A my teraz będziemy obiegać tak prawie 270 stopni. Zwykle właśnie tędy wbiegam na Ślężę, tak jak tutaj pan Piechur, bo piechurzy tędy mają najprostszą drogę od strony Wieżycy. Więc jesteśmy tutaj tak, jakbyśmy na wprost mieli tę wieżę antenową. A tutaj musimy jeszcze polecieć jakieś 180 stopni w połowie obwodu góry. Te skałki, do których biegniemy, prawdopodobnie nazywają się skałkami Władysława, ale jak to z moją wiedzą różnie bywa. Nie lubię w każdym razie po nich biegać. O, nie nagrywało się. Jak to Ślęża. Niezbyt wysoka górka, ale może zaskakiwać różnymi nawierzchniami. Trzeba pokrążyć po lesie trochę. Jak drzewa zwalone. No i wieje. Wieje, zawiewa śniegiem. W niektórych miejscach można się zakopać w błoto. Ale no cóż, jest pięknie. Tak, jesteśmy tutaj zaraz pod tymi skałkami. Tam gdzieś jest tąpadło. Także tutaj tak to się śmiga między sosenkami. Ja przyznaję, choć całkiem nieświadomie, obiegłem te skałki, bo z tych skałek gdzieś tam się schodzi, w zasadzie zsuwa się na pupie i tutaj się lasem zbiega właśnie do trasy. Tak właśnie obiegłem te skałki, że dobiegłem do trasy od strony Tąpadła. To jest chyba żółty szlak, tak dobrze pamiętam, żółty. Więc teraz jakiś kilometr do góry żółtym szlakiem. A tędy się zbiega już półmaratonem od góry. Prawie 11,5 km od samochodu, a od 10 km od startu mamy szczyt Ślęży. Anteny dzisiaj chyba nie zobaczymy. O, widać ją trochę.
Ośnieżona też. Wieje dzisiaj. Zima tutaj, pełną gębą. Gdyby był solidną firmą i zrobił ten szlak tak, jak być powinno, no to byśmy wybiegli zza kościoła. Tam też nie widać dzisiaj przy tej mgle wieży widokowej. I tam się wbiega po takich schodach. No nie pokażę wam ich zwyczajnie, bo mnie się nie chce. Nawet czubka nie widać dzisiaj na czubku. Tak tutaj bialutko. Ale pięknie. Uwielbiam takie widoki. Ale trzeba stąd szybko uciekać, żeby nie być zbyt mokrym, bo buciki tak mokre w lesie wpadły gdzieś tam w błocko. Ja tu zbiegam taką drogą techniczną z góry teraz, ale ona tutaj właśnie łączy się po lewej, jak widzicie, z czarnym szlakiem. Tym czarnym szlakiem właśnie wracamy. Tydzień temu biegłem tędy w sobotę. Wracamy tym czarnym szlakiem z półmaratonu zimowego. Tutaj jeszcze chwileczkę w dół i później około 500 metrów pod górę trzeba wytrzymać ostatni podbieg i jakieś 200-300 metrów do mety. Tak właśnie. Tu już na dole zimy nie ma. I tu czarny szlak skręca. I ostatnie jakieś 300, może 500 metrów pod górę. Jak tutaj już wytrzymaliśmy, to tutaj mamy ostatnią prostą. Cześć. Tu jest już ostatnia prosta i za zakrętem meta. I tu już sportowcy, amatorzy cisną pełną dzidę, bo widać budynek i jest meta. Także słuchajcie, przygotowujcie się, próbujcie. Pięknie tu jest na Ślęży, polecam. Ja jestem zakochany. Moi mili twardziele i ludzie z Tytana, czas na podsumowanie. Nie zrobiłem tego na podwórku, ponieważ wieje. Jak widać, się już przebrałem. Czerwony nos jak u gościa spod sklepu. Podsumowanie 2024 roku zarazem, ponieważ i gdyż to moja ostatnia wizyta na Ślęży w tym roku. Czy sezon udany? No, sezon nieudany pod tym względem, że no, nie mogłem startować w zaplanowanych zawodach, ponieważ od połowy kwietnia męczy mnie ostroga piętowa górna i to, że już zacząłem biegać i wróciłem na górki, to jest dużym sukcesem, ale nim to się wszystko zabuduje i przestanie mi przeszkadzać, no to pewnie jeszcze długi proces.
Więc zobaczymy, co w przyszłym roku będzie, bo chciałbym zrobić to, czego w tym roku nie zrobiłem, czyli 130 na Dolnośląskim Festiwalu Biegów Górskich i 140 na Ultrakotlinie <clears throat> w Karkonoszach. Ale co przyniesie czas, to zobaczymy. W każdym razie nie poddawajcie się, nie bierzcie wszystkiego na serio, bo to po prostu tak wychodzi. Ciało nam czasami odmawia posłuszeństwa, czasami nam się zwyczajnie nie chce. Albo, no właśnie, no coś zaczyna wam rosnąć w organizmie tam, gdzie nie powinno, albo jakiejś kontuzji innej doznacie i pewnych rzeczy się nie przeskoczy, ale obserwując i kibicując wielu biegaczom, ultramaratończykom, których znam, widzę, że jest raz z górki, raz pod górkę. Grunt, by robić to, co się kocha, a jeżeli się kocha bieganie, bo to wciąga, że można to spokojnie nazwać kochaniem tego biegania, bo jest coś, co cię pcha do przodu i tak to jest w moim wypadku. Ja się w ogóle tego nie spodziewałem, słuchajcie. I teraz nie wyobrażam sobie biegać i miałem wielkiego stresa, jak prawie 2 miesiące nie biegałem zupełnie. Ja tak się denerwowałem już, kiedy będę mógł zacząć znowu coś robić. Ale no jest to coś takiego, co przynosi dużą satysfakcję i uczy samego siebie, przebywania z samym sobą, bo ultrabiegi to biega się głową, trzeba nauczyć się przebywać z sobą ten długi okres czasu, przez długość trwania biegu, po prostu oswoić się z samym sobą, oswoić się z drogą, bo to jest bieg drogi. Słuchajcie, nie przeciągam, nie marudzę, nie nawijam makaronu dalej na uszy. Powodzenia wam wszystkim życzę, zawsze wam kibicuję, bo bądźcie twardzi, jak zresztą jesteście.
There's no time to be scared.